Oddziaływania cząstek metalu z zewnętrznym polem elektromagnetycznym fascynuje i zadziwia. Ten eksperyment modeluje nasze postrzeganie oddziaływania pola zewnętrznego na znajdujące się w nim obiekty. Obserwacja takich zjawisk zadziwia, uczy i fascynuje. Metodologia rozwiązywania problemów, jak już wspominałem, jest metodologią bardzo szeroką. Tak samo narzędzie. Mówi się ości ryby, diagram Ishikawy, cause effect diagram. Jakkolwiek to nazwiemy, jest takim narzędziem, które jest bardzo znane i bardzo lubiane. Pytanie, czy rzeczywiście jest rozumiane? Ja postaram się troszeczkę w inny sposób spojrzeć na to, co jest ogólnie znane. Spróbujmy trochę innego podejścia. Jeżeli popatrzymy na 6 kategorii, które są podstawowymi kategoriami, maszyna, człowiek, środowisko, zarządzanie, materiał i metoda, generalnie 6 dowolnych kategorii, w których odpowiadamy zawsze, czy pytamy, co jest przyczyną, czyli stosujemy w każdej osi 5 why, pytamy dlaczego, dlaczego, dlaczego. I to jest ogólna definicja, czy ogólne zrozumienie tematu. Spróbujmy spojrzeć na ten sam diagram, ale dzieląc kategorie, powiedzmy, że na grzbietową część ryby, jako maszynę, środowisko i materiał. I część brzuszna, <laughs> że tak powiem, naszej rybki, jako człowiek, zarządzanie i metoda. Jeżeli podzielimy sobie górę i dół ryby, otrzymujemy zupełnie inną informację. Część grzbietowa mówi nam o problemie technicznym. Definiując problem techniczny, tak naprawdę od razu definiujemy rozwiązanie. Bez względu na to, czy korzystamy z metodologii TRIZ, czy korzystamy z innej metodologii, znajdziemy rozwiązanie problemu technicznego. Bez względu na to, czy mówimy o przegrzewaniu, czy jakiejkolwiek innym problemie. Nie ma znaczenia. Problem techniczny jest od razu do rozwiązania. Natomiast część dolna diagramu Ishikawy mówi o problemie personalnym. Czy mówimy o zarządzaniu, czy mówimy o człowieku, czy mówimy o metodzie. Są to elementy związane z tak zwanymi miękkimi aspektami.
Taki podział diagramu Ishikawy zwraca naszą uwagę na zupełnie inne aspekty. Wiemy, czy idziemy w kierunku technicznym, czy idziemy w kierunku personalnym. Ten temat personalny też daje nam od razu możliwość innego spojrzenia. Spróbujmy zrobić standardowe narzędzie Ishikawy, ale z podziałem i zrozumieniem, które proponuję.